Kochani, mam nadzieję, że moje rzęsy są wystarczająco długie, ponieważ ostatnio mm, pod postem, gdzie zbierałam na mojego serdecznego kolegę mm, zbiórkę, gdyż jest chory na raka, jedyne na co zwrócili niektórzy uwagę, <laughs> to moje krótkie rzęsy. Y, o, oczywiście nie mam sobie żadnego współczucia, więc nie współczuję im tej głupoty, ale pragnę wyjść naprzeciw oczekiwaniom, więc oto ja. Y, I jednocześnie podziękować, bo w niecały dzień udało nam się zebrać te wszystkie pieniądze. Kochani, w styczniu Wam pokazywałam już, jak wygląda ta procedura yy, przeglądania pieprzyków, ale jeszcze raz w takim razie wrzucę na storkę, bo właśnie jadę. Kochani, to jesteśmy z panią doktor.
Jezu, jak ładnie wyglądam u ciebie na Instagramie.
Wiem. <laughs> Zapraszam. Nawet pieprzyki moje e, ładnie wyglądają na Instagramie. Także tak, przychodzicie po prostu i... Gdzie masz ten pistolet, żeby pokazać? E, Każdy jeden tak oglądacie pod mikroskopem i od razu widać, czy jest do usunięcia, czy nie.
Dokładnie.
Mamy trening. Bardzo to lubię. To uważam, że naprawdę jest świetne dla wszystkich, którzy dbają o siebie właśnie w sposób bardzo sportowy. Glutation, glutamina, polecam. Ale też dobry na właśnie efekt przeciwstarzeniowy. To idziemy. Bez laktozy, bez glutenu, bez substancji przeciwwzbraniających, wegańskie yy, kapsułki. Naprawdę rewelacja. Taki mega koktajl aktywnych yy, składników. Dla tych, którzy lubią uprawiać sport, być w super formie i regenerować się od wewnątrz. Mm. Jestem mega kobiecej energii, kochani.
Taka inna postawa podczas tego biegu.
Piękna, kolor sezonu. To mój trener na dziś.
My na treningu, tutaj proszę bardzo, podopieczna, cudowna forma, świetna technika, wszystko potrafię, więc nie wiem, po co ja tu <laughs> jestem, ale super.
Tak. Tak. Mhm.
Yeah.
Polecam, przychodźcie do Jagi Mariusza.
No, super. No, to trzeba trochę popracować, bo to jest, to jest dziesięć na dziesięć.
No, ja już sobie godzinkę potrenowałam i tyle mi totalnie wystarczy. Chcę dojść do właśnie dwóch razy na siłowni w tygodniu. Dwa razy I M S, no i raz w tygodniu pilates i naprawdę jestem w takiej formie jak nigdy. Tylko tak jak mówię, no muszę jeść więcej, więc żeby ten mięsień się budował, to jem te trzysta kalorii. dwieście więcej dziennie. No i dużo wody, pamiętajcie o nawadnianiu się, a najlepiej w takim fashion wydaniu. Glamorous. No i jeszcze miałam się Was zapytać, co sądzicie o tym, żeby zrobić takie kampy? Już wiele z Was do mnie pisało na ten temat, ale teraz mam naprawdę bardzo fajnych e, em, współtowarzyszy mojej przygody sportowej, dietetycznej, suplementacyjnej. Jeżeli chodzi o bardzo fajne, duże firmy, które mogłyby zrobić nam naprawdę fajne kampy. I od strony psychologicznej, i ciała, dietetyki, e, z właśnie sportu, umysłu, prowadzenia em, swojej asertywności, swojej marki, firmy. E, no, myślę, że to mogłoby spoko.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.